Nazywa się Domobil i to jest nadbudowa taka, którą można po wakacjach zdjąć.
Domobil.
Odkręca się 4 śruby, zakłada się normalną klapę od Poloneza i dalej się użytkuje auto osobowe. Samochodów jest ponad 300 sztuk, motocykli jest około 150 do 200. Oprócz tego mamy łodzie, rowerów bardzo dużo.
Ile lat w ogóle budujesz to muzeum, czy tą kolekcję? Jak można?
Znaczy kolekcja jest budowana kilkanaście lat. Tak. Ja jako dzieciak jeździłem motorem Junakiem. Pozyskaliśmy dużo nowych aut, dużo nowych pojazdów różnych, ale chyba najbardziej wartościowym pojazdem jest Fiat 518 Mazur. Auto wygląda w tej chwili no, w takim stanie dosyć opłakanym, ale oczywiście będzie odbudowywane całkowicie. Będzie przywracane do pierwotnego stanu. Tu mamy, powiedzmy, auta służb, czyli milicja, pogotowie.
Panowie? Mhm.
To jest kupione auto z Anglii, a robione było dla człowieka, który stworzył grę Carmageddon.
Okej.
Jeździłeś samochodem i rozjeżdżałeś staruszki.
Aha. Ojej.
Nie, nie, <laughs> nie robimy tu reklamy, to jest stara gra, ja ją pamiętam, dlatego też między innymi tak.
<laughs> Okej, okej. Z sentymentu kupiłeś.
Został zakupiony ten samochód, a jak przyjechał, to zacząłem się z synem zastanawiać, ale po co?
Po co? Siema, witam Was na kanale Jarzyna Film, prosto z Modliszewic, z Muzeum Polskie Drogi. Jest ze mną Marcin, właściciel, pomysłodawca, głowa tego miejsca tak naprawdę, a bardzo skromny człowiek.
Witam.
Udało się go namówić, żeby wystąpił w tym filmie. Są dwa filmy na kanale, które możecie sobie zobaczyć z zeszłego roku, ale Marcin ma to do siebie, że nie poprzestaje na sporej, jednej chyba z największych, jak nie największej kolekcji polskiej motoryzacji, którą musicie zobaczyć i przyjechać do Modliszewic. Jak tłumaczysz, gdzie są Modliszewice, Marcin?
Modliszewice są koło Końskich w województwie świętokrzyskim, także zapraszamy.
Tak, znajdziecie sobie, ja wrzucę oczywiście link w opisie filmu. Myślę, że możemy sobie po prostu przejść i zobaczycie sobie w ogóle, co to jest za miejsce, bo słuchajcie, gorąco Was namawiam do tego, żebyście znaleźli czas, nieważne z jakiej części Polski, a może i nawet Europy lub świata jesteście, przyjedźcie tutaj, nie pożałujecie i to mówię z ręką na sercu, dlatego że ile lat w ogóle budujesz to muzeum, czy tą kolekcję, jak można?
Znaczy kolekcja jest budowana kilkanaście lat, tak. Ja jako dzieciak jeździłem motorem Junakiem, mimo tego, że koledzy jeździli MZ-kami i tak dalej, ja zawsze miałem jakiś ciąg do tych starszych motoryzacji. Dla mnie to miały większą duszę jak te nowoczesne motocykle wszelkiego maści. I to zaczęło się właśnie od motocykli.
Mhm.
A takie już uzupełnianie kolekcji, ukierunkowanie, to trwa jakieś 15 lat.
Hal tutaj jest, ja to w zeszłym roku liczyłem, ale one się zmienia się ta liczba, bo ty cały czas dobudowujesz. Na pewno jest jedna, druga hala wypełniona samochodami, wypełniona motocyklami, bo to jeszcze dwupoziomowo ta pierwsza.
Tak.
Słuchajcie, zobaczcie sobie tutaj. Tutaj stoi cięższy sprzęt, stoi częściowo na zewnątrz, ale większość, można powiedzieć, jest pod no, dach, ma dach, nie?
Pod dachem. Tak.
Ma dach. Powiedz, jak ty wspominasz motoryzację z dzieciństwa. Twój tata handlował samochodami, możesz dwa słowa powiedzieć o tym, no bo to wiesz, jakiś Jakiś punkt zapalny musiał być.
Tak, tak. No, cały czas byliśmy, ja byłem związany z motoryzacją. Mój tata, jak ja miałem powiedzmy 10 lat, to już handlował wtedy samochodami. Brzydko mówiąc, nie było takich komisów jak teraz, więc handel się odbywał jeszcze na giełdzie, nie w Słomczynie, tylko jeszcze na lotnisku Bemowo w dalszych czasach. Ja od małego z tatą jeździłem na te giełdy przez kilkanaście lat. No, można powiedzieć, że 15-20 lat jeździłem na giełdy i dorastałem tam na tych giełdach przez wszystkie weekendy.
Sprzedałeś sporo samochodów przez twoje ręce.
No, dosyć dużo żeśmy <laughs> sprzedali tych aut, tak.
Maluchy, duże Fiaty.
Razem z siostrą musieliśmy pracować przy tych samochodach, czyścić je, polerować, szykować do sprzedaży, także no mamy to we krwi, można powiedzieć, tak.
Masz takie doświadczenie no, handlarza, bycia handlarzem, czy też, no nie wiem, rodzinie.
Mhm.
To można było powiedzieć, że dlaczego nie zostajesz handlarzem, tylko ty kupujesz te samochody, żeby one zostały na wieki wieków, a to jest zupełnie inna filozofia, nie?
Jakiś sentyment zostaje, ja się mocno przyzwyczajam do rzeczy, tym bardziej jeżeli jak zacząłem tworzyć kolekcję, to, no to nie pozbywałem się praktycznie w ogóle pojazdów żadnych, tak? I od początku, które kupiłem, praktycznie nie sprzedałem ani jednego samochodu, ani motocykla.
Mniej więcej, nie mówię konkretna liczba, ale mniej więcej wiesz, ile masz samochodów, a ile masz
Samochodów jest ponad 300 sztuk, motocykli jest około 150 do 200. Oprócz tego mamy łodzie, rowerów bardzo dużo, no i wszelkie inne silniki oczywiście zaburtowe, tak.
silniki. Ale kluczem do tego wszystkiego jest polska motoryzacja, polska myśl.
Polska motoryzacja, dlatego polska myśl motoryzacyjna i wszystko, co było związane z motoryzacją, nie tylko lądową, ale i powietrzną, bo też mamy parę rzeczy związanych z samolotami i tak dalej, ale i motorowodniactwo i tak, i te tematy.
Jaki pojazd, który kupiłeś niedawno, jest dla ciebie istotny, chciałbyś go pokazać w tym odcinku, no bo tak jak mówię, no muzeum już pokazywałem na kanale w dwóch odcinkach, ale może coś nowego, chyba że to też jest samochód, który jest dla ciebie, ma jakąś dużą wartość, no już podprowadzam tutaj pod pewien <laughs> temat.
Tak, pozyskaliśmy dużo nowych aut, dużo nowych pojazdów różnych, ale chyba najbardziej wartościowym pojazdem jest Fiat 518 Mazur. Jest to, z tego co nam wiadomo, jedyny zachowany Mazur, oryginalny, tak? Z tabliczką znamionową, oryginalną. Przez pewien okres ten samochód stał w muzeum w Chlewiskach, był udostępniany przez właściciela. Kiedy właściciel zmarł, odezwała się do mnie rodzina tego człowieka z propozycją odsprzedaży tego pojazdu i dokonaliśmy transakcji i wylądował w naszej kolekcji.
Mhm.
518, które były montowane u nas w Polsce, Nie były całkowicie z polskich części. Mazur już w większości miał podzespoły polskie, tak? Czyli tam powinny być chłodnica z Bielan, zawieszenie i resory Klingera z Łodzi. I to w większości to były już ostatnie tam roczniki, czyli 37, 38, 39. Było to robione na polskich i z polskich podzespołów.
Zobaczycie miejsce, w którym stoi ten pojazd, ten Fiat. Można przyjechać i go zobaczyć, bo jest normalnie wystawiony, nie? Też powiedzmy, kiedy w ogóle muzeum jest otwarte. Otwarte jest...
Muzeum otwarte jest weekendowo, czyli piątek, sobota, niedziela od godziny 10 do 17, a otwarcie jest od 1 maja.
Mhm. Tak, czyli widzicie ten materiał już po otwarciu i jak najbardziej możecie przyjechać. Ty masz jakiś tam, z tego co się zorientowałem, sentyment do tego okresu w motoryzacji i do polskich w ogóle pojazdów, których można było powiedzieć, że dużo nie ma, a jednak trochę tutaj pojazdów z polską historią stoi.
Tak, no, są to pojazdy, które no, najciężej odszukać i pozyskać, ponieważ polska motoryzacja została zniszczona najpierw przez II wojnę światową, no a potem niestety przez komunę, tak. I ludzie no, jakoś bardzo nie szanowali tych pojazdów, a poza tym było ich bardzo mało, tak, po wojnie.
Dobra, to chodźmy do tego. Mówisz, że dla Ciebie bardzo ważnego, ale też i dla historii Polski, polskiej motoryzacji pojazdu. Jaki jest plan na niego? On jest kompletny? To jest może pierwsze pytanie. I drugie, co ty chciałbyś z nim zrobić?
Auto wygląda w tej chwili no, w takim stanie dosyć opłakanym, ale oczywiście będzie odbudowywane całkowicie, będzie przywracane do pierwotnego stanu. Mamy do porównania 518, ale już nie Mazury, które troszeczkę różnią się od tego pojazdu, więc mamy na czym oprzeć naszą, powiedzmy, wiedzę, jak odbudować ten pojazd, tak?
No dobra, a no bo widzę, że na przykład silnika tutaj nie ma. To jest tak, że dostałeś go razem...
Jest silnik wyjęty,
Aha, okej.
oryginalny, są do niego tabliczki znamionowe, są do niego charakterystyczne dosyć znaczki na tylną klapę. No i jest to auto, które ma dzielone wnętrze, tak? Czyli jest w tej 518 jest podział na szofera i pasażerów, tak?
Mhm.
Bo w innych 518, które mamy tutaj, te, które też były w Polsce montowane, nie ma czegoś takiego, tak?
Mhm. Z tego co pamiętam, wydaje się, tutaj była ściana i tutaj...
Była.
Słuchajcie, tu trzeba przyjeżdżać regularnie, dlatego że tu się co chwilę coś zmienia.
No tu otworzymy dla porównania.
Okej.
No a tam mamy przegrodę.
Okej. A ona jakie miało przeznaczenie ten pojazd, ten Mazur? Bo to trochę wygląda jak taksówka, tak? Czy nie?
Ciężko powiedzieć, czy to była taksówka.
Czy to bardziej...
Raczej to były droższe auta przed wojną, bo na taksówki to szły na przykład Opel Olympię, którą mamy tam z polskiej montowni Lilpopa, która oryginalnie była na taksówce, albo mniejsze 508, tak?
Czy nie wiem, ja nie znam się na historii takiej, ale no. Mhm. Ty te samochody kupowałeś w ostatnich 15 latach, czy to jest dłuższa historia?
Nie, to są auta odnalezione w ciągu 15 lat i zakupione tam powiedzmy w przedziale 15 lat.
Okej. Jak z dokumentacją? W sensie, czy to są jakieś zdjęcia, jak się odbudowuje, kto to będzie robił?
Jest niewielka ilość zdjęć.
Mhm.
Posiadamy zdjęcia nawet prawdopodobnie tego pojazdu.
Mhm.
Próbujemy to jeszcze ustalić. Wnętrza, bo tutaj wnętrze jest bardzo mocno zniszczone. No zewnętrznie to powiedzmy auto ma niewielkie różnice w stosunku do 518, inne przetłoczenia błotników, inne głębokości tych błotników, więc to damy radę sobie odtworzyć. Ale jeżeli ktoś ma jakiekolwiek zdjęcia lub dokumentację odnośnie właśnie polskiego Fiata 518 Mazur, poprosimy o kontakt.
Mhm. To jak będziecie mieli jakieś informacje albo możecie jakoś pomóc Marcinowi tutaj muzeum, no to w opisie filmu znajdziecie informacje, jak można się kontaktować. To jest przedwojenna część polskiej historii motoryzacyjnej. I to jest dla Ciebie bardzo ważny element, mimo że właśnie nie wychowałeś się w czasach, w których tych samochodów było dużo. To jest jakiś, nie wiem, może z filmów, czy co zaważyło? Bo dla Ciebie, co ja bardzo cenię, ważne jest pokazywanie tego, jak wyglądała polska myśl techniczna.
Tak.
Co przyświeca temu, żeby takie rzeczy robić? Bo to jest duża ilość pieniędzy, duża ilość czasu. Oczywiście to jest twoja kolekcja, ale no jednak umówmy się, no.
Powiedzmy tak, Polskę motoryzacyjną PRL-u wiele osób pamięta.
Mhm.
Nie mówię o tych najmłodszych ludziach, młodych pokoleniach, ale znowu przed wojną w Polsce była montowana i produkowana bardzo duża ilość. Gdyby nie wojna, na pewno bylibyśmy potęgą motoryzacyjną, bo robiliśmy wspaniałe rzeczy i wspaniałe pojazdy, chociażby CWST-1, prototyp Sport Luxa, którego mamy silnik, tak? I to mnie zafascynowało i to popchnęło mnie w tym kierunku, żeby właśnie głównie skupić się na motoryzacji przedwojennej. Są samochody, które były montowane w poznańskich montowniach. No, niewiele osób pamięta takie rzeczy, tak?
Mhm. No tak.
A my posiadamy takie oryginalne auta.
Słuchajcie, jak chcecie zobaczyć całość, to nie pokażemy wam, musicie tutaj przyjechać. Będę was zachęcał w trakcie tego filmu. To, że Micha mi się śmieje, jestem tutaj drugi raz, ale tutaj naprawdę trzeba sobie zarezerwować sporo godzin, przyjechać i sami nie uwierzycie, ile ten człowiek, który stoi obok mnie o imieniu Marcin, był w stanie zgromadzić przez kilkanaście lat. Chcę jeszcze w tym odcinku pokazać trochę nie tyle przedwojennej motoryzacji, ale tej motoryzacji, którą myślę, że wiele osób, które ogląda ten kanał, pamięta. Czyli wyjdziemy sobie i przejdziemy sobie, myślę, że do kolejnych, a tego jest naprawdę bardzo dużo, więc chodźmy.
Chodźmy. Tu mamy, powiedzmy, auta służb, czyli milicja, pogotowie.
Mhm.
Mamy taki mały dział kempingowy, gdzie mamy przyczepy kempingowe.
To możemy iść w tamtą stronę. Myślę, że to jest bardzo ciekawy temat.
Możemy przejść. Część aut stoi jeszcze, powiedzmy, przed ustawieniem.
Mhm. No ty, a co to jest w ogóle to? To jakiś chyba nowy zakup, albo to mnie gdzieś w jakimś...
Tak.
To uśmiecha się, czyli co, to był jakiś przypadek, czy...
Nie, to jest, można powiedzieć, że przypadek <laughs> zakupowy, ale auto kupiliśmy, będzie ono odpala, będzie puszczało fajne ognie.
No. To jest polski pojazd?
Nie, to jest kupione auto z Anglii, a robione było dla człowieka, który stworzył grę Carmageddon.
Nie, ze Stanów? Okej.
Jeździłeś samochodem i rozjeżdżałeś staruszki.
Aha. <laughs>
Nie, nie, <laughs> nie robimy tu reklamy, to jest stara gra, ja ją pamiętam, dlatego też między innymi, tak, troszkę z sentymentu można powiedzieć.
Okej, okej. Z sentymentu kupiłeś, dobra. Ale to ten pojazd się jakoś pojawiał w tej grze, czy?
Nie wiem, czy się pojawiał, powiem szczerze, bo dawno, bardzo dawno to było, jak ja byłem młodym chłopcem, a kupiłem go.
Carmageddon. Mhm. Okej. Ale to o tym mówisz.
Tak.
A, dobrze. I to jest twórcy, tak? Pomysłodawcy tego.
Tak, człowiek, który stworzył tą grę, dla niego w Stanach zrobiono ten pojazd, to jest na Chevrolecie C10, na pick-upie zrobiony.
Aha. Jaki to jest? V8?
Tak.
V8. O, no to myślę, że to fajnie działa.
5.7.
To jest, no, to jest inna historia, przypadkowa <laughs> historia.
Ale to jest przypadkowo, to jest całkiem inna historia. Na razie nie...
Ale słuchaj, każdy, kto na masową skalę, a ty zdecydowanie taką osobą jesteś, kupuje samochody, a nawet i nie na masową, tylko kupuje po prostu parę, zdarzyło mu się kupić. Są te historie, każdy prawie ma taką historię właśnie z tych ludzi, że wieczorem gdzieś jakiś impuls, ktoś kogoś podpuścił, no.
Tak, to tak, <laughs> można tak powiedzieć, że tak było, że właśnie tak został zakupiony ten samochód, a jak przyjechał, to zacząłem się z synem zastanawiać, ale po co?
<laughs> Po co? No, ale to nigdy nie wiesz, czasami.
Nie no, zawsze jakiś tam evencik możemy zrobić, auto jest do wynajęcia, tylko musimy go podszykować.
Tak, tak. No fajnie. Nysa, tak sobie po prostu luźno przechodzimy, ale powiedz mi, tak na przykładzie takiej Nysy, nie? To jest oryginalnie ona jeździła, czy to jest tak oryginalnie?
Oryginalnie. Oryginalnie ona jest odremontowana.
I to wszystko, trzeba powiedzieć, jest robione i remontowane tutaj u ciebie, czy też zlecasz na zewnątrz?
Tak, akurat ten pojazd, nie, wszystkich pojazdów nie remontujemy. Ten pojazd akurat był robiony u nas, to były początki naszej pracy remontowej i to był pierwszy pojazd, który moi pracownicy odremontowali.
Mhm. Okej. Pojazdy specjalne na pewno przykuwają oko, dlatego że Nysę można spotkać, ale Nysę milicja na przykład no już nie codziennie.
Rzadziej, tak.
Ale tutaj jest tak, że jak kupujesz takie samochody specjalne, jak na przykład ta Nysa milicyjna, czy ten Star, to Zawsze patrzysz na to, że one miały jakąś historię, że one jeździły, czy na przykład masz takie przypadki, że kupujesz i mówisz, a zrobię, mam Nysę, która była cywilem, ale przerobię ją na...
Staramy się kupować auta, które miały takie przeznaczenie i tak odbudowujemy, do jakiego celu były przeznaczone.
Mhm. Okej.
Tak? Tu chcieliśmy ustawić, powiedzmy, taką kolumnę, bo tu mamy auto, to Volvo, co prawda jest nie polskie, ale to było zrobione dla polskiego rządu.
Tak. To chyba z tego co pamiętam, to któryś z prezydentów jeździł, czy premierów?
Papież w Kielcach.
Aha, okej.
Były 4 takie pojazdy, jeżeli dobrze pamiętam. Zwykłe i chyba jeden był kuloodporny.
Okej.
Trochę jeździł nim Jaruzelski, potem podobno Wałęsa.
Okej, okej. Czyli też historia.
Także tak, prezydent.
Mhm.
I tak chcieliśmy to ustawić, no niestety trochę za krótko mamy halę, bo te karetki powiedzmy miały stać jeszcze razem z nimi, jak to szły takie kolumny, jechały z tymi ważnymi osobistościami, tak.
Mhm, mhm. Mhm. No dobra, idziemy do części kempingowej, która myślę, że jest dosyć interesująca ze względu na to, że pomysły na przerabianie pojazdów, jak już widzicie, tego Poloneza, to jest domobil.
To auto nazywa się Domobil i to jest nadbudowa taka, którą można po wakacjach zdjąć.
Mhm.
Odkręca się 4 śruby, zakłada się normalną klapę od Poloneza i dalej się użytkuje auto osobowe.
Powiedz mi tak, kupiłeś, tu jest Nysa, kupiłeś Nysę, która nigdy w takiej wersji nie wychodziła, to jest...
Nie. To jest zrobione przez jakiś zakład metalowy, to nie jest seryjna jakaś produkcja FSD Nysy, tylko ktoś to powiedzmy przerobił kilka aut takich.
Mhm.
Ona ma oczywiście tabliczkę znamionową, to nie jest to, że ze szwagrem sobie ktoś tam przerabiał w garażu.
Tak, ktoś... Ale też były inne czasy, było trochę lepiej, nie?
Oczywiście.
Można było jeszcze chyba do ileś tam lat wstecz rejestrować takie same, nie? Takie pojazdy, które gdzieś tam były przerobione. Teraz gdyby ktoś chciał stworzyć taki pojazd i go legalnie, to ciężko.
Chyba nie ma takiej bardzo możliwości.
To jest też tak, że ty te samochody wyszukujesz, czy one same do ciebie bardziej przyjeżdżają?
Nie, ja mam kilku dobrych znajomych, którzy wyszukują takie aut dla mnie.
Mhm.
Ja też teraz już coraz mniej poświęcam czasu na poszukiwania, bo już coraz mniej czasu mam. Ale w większości to dobrzy znajomi, którzy coś tam trafili albo sam znalazłem i przez to mogliśmy zakupić te pojazdy.
Wrócę do Poloneza, bo ten Polonez teraz widzę, że jest w takim chyba... A nie, nie jest podpięty, ale trochę jakby sugeruje, że jest, można sobie też i jadówkę pociągnąć z tyłu.
Nie, nie. Można.
Ten domobil, pamiętasz, jak udało ci się kupić?
Tak, pamiętam, bo kupiłem go bezpośrednio od producenta.
A, okej.
Był to człowiek w Warszawie, który produkował to.
Mhm.
Ja go znalazłem po którymś programie na TVN Turbo i
Mhm.
Odszukałem nazwisko, zadzwoniłem do człowieka, mówi, że ma jeszcze dwie nowe sztuki. I w ten sposób, tak, no bo to, tylko że no to w tej chwili jeszcze jest nieuprane, nie, bo jesteśmy przed otwarciem.
Nowe. Czyli ty kupiłeś nówkę sztukę. No wiem. Mhm.
I zakupiliśmy bezpośrednio właśnie od producenta, który to produkował.
To jest prywatna kolekcja. Ty mógłbyś tak naprawdę zamknąć ten teren i trzymać sobie to dla siebie ze względu na to, że na przykład masz ochotę, nie wiem, tylko dla siebie mieć taką kolekcję. Dzięki Ci za to wielkie, przynajmniej z mojej strony, że chcesz się tym dzielić. To jest kupa czasu, kupa pracy do tego, żeby to wszystko tutaj zadaszyć, żeby to wszystko pozamykać, żeby to no mniej więcej było w takim stanie, w jakim ty to kupiłeś, a nawet i lepszym, no bo przecież są ludzie, którzy pracują dla ciebie i restaurują, odbudowują te samochody. Myślę, że to, co też jest ważne, tobie przyświeca nie tylko, żeby mieć jakąś, nie wiem, ilość, dużą ilość tych pojazdów, tylko ty stawiasz na to, żeby pokazywać trochę to, jak ta nasza historia motoryzacyjna wyglądała, nie? Że też można przyjść tutaj i się przenieść w czasie.
Tak, zgadza się. No. Chcemy, głównym takim zamiarem otwarcia muzeum było pokazanie tego, co było produkowane w Polsce lub montowane, ponieważ no, nie wszyscy doceniają to i nie wiedzą, nie mają takiej wiedzy, jak dużo żeśmy produkowali przed wojną, po wojnie.
Mhm.
Więc po to jest to muzeum otwarte, żeby troszeczkę przybliżyć to i może nauczyć dzięki temu ludzi, tak, naszej historii.
Ludzi, nie? To jest seryjny autobus, ale z ciekawą historią, który, no właśnie.
Seryjny autobus H9, tak, który człowiek sam przebudował ten autobus, to służyło jako Lada, tak?
Czyli tutaj ktoś wchodził, tak jak ty teraz stoisz i był jako klient.
To był jako klient, tak?
A, okej. I miał tutaj grzejnik. <laughs> Ja pierdzielę.
Blisko do kampera prawie.
Tak już jest wystarczająco szalony pomysł, co zrobiłeś.
W tej chwili na razie musimy poskładać i szybciutko je ustawić jakoś fajnie.
<laughs> Wiem, okej.